Dziecko słyszy, więc widzi. Słuchowiska dla dzieci. Kot Zygfryd trochę narozrabiał. Kot Zygfryd mieszkał sobie u rodziny Jankowskich. Byli tam mama Asia, tata Wojtek i ich synek Maciek, z którym kot Zygfryd bardzo mocno się przyjaźnił. Spędzali całe dnie bawiąc się i ganiając po całym domu. Często nieźle przy tym rozrabiali, czym złościli trochę rodziców chłopca. Pewnego dnia rodzina Jankowskich wybierała się do kina. Kot Zygfryd już nie raz zostawał sam w domu, więc wcale się tym nie martwił. Bądź grzeczny, kocie, rzuciła na pożegnanie mama Asia i cała gromada wyszła z domu. Też mi coś, przecież ja zawsze jestem grzeczny, pomyślał kot pod nosem i błyskawicznie pobiegł położyć się na tej wygodnej kanapie przed telewizorem, na której nie mógł przebywać, kiedy ktoś był w domu. Ta kanapa jest taka wygodna, pomyślał. Zupełnie nie wiem, dlaczego nie pozwalają mi tu spędzać czasu. Chcą ją mieć tylko dla siebie. Bzzz. A co to? Zjeżył się kot Zygfryd. Bzzz. Mucha! Krzyknął do siebie. Niesforna mucha, niedobra mucha. Chce mnie tu budzić i przeszkadzać mi w moim wolnym czasie. Podniósł głowę i zaczął poszukiwania intruza. Jest. Siedzi sobie jak gdyby nigdy nic na wazonie z kwiatkami. Zygfryd wskoczył na stół w jadalni i zaczął się skradać w stronę muchy. Jeden krok, ale bardzo powolny. Drugi jeszcze wolniejszy. Mucha chyba się nie zorientowała. Wtedy kot Zygfryd skoczył tak szybko i zwinnie, jak tylko potrafił. <laughs> Niestety, trącił wazon z kwiatkami, a ten spadł ze stolika. O, rozbiłem wazon! Zmartwił się i spojrzał na swoje łapki. A w dodatku nie złapałem tej muchy! Bzzz. Gdzie ona jest? Bzzz. Już wiem, siedzi na bucie taty Wojciecha. Kot ruszył w pośpiechu w stronę szafki na buty. Tym razem nawet się nie zastanawiał. Od razu spróbował złapać muchę. Niestety znowu się nie udało. Za to wszystkie buty wypadły z szafki. Ojej, znowu narozrabiałem, powiedział do siebie. Postanowił odpuścić. Położył się znów na kanapie i próbował zasnąć. Bzzz. Niesforny owad usiadł na kanapie obok niego. Teraz to na pewno cię złapię, powiedział kot Zygfryd. Przyczaił się i ruszył w stronę muchy. Z rozpędu nastroszył pazury i skoczył. Mucha znów uciekła, a kot Zygfryd zostawił ślady swoich pazurów na kanapie. Ostatni raz poszliście do kina! Krzyknął, wiedząc, że i tak mu nikt nie odpowie. Mocno się zmartwił. Narozrabiał i wiedział, że Jankowscy będą na niego źli. Postanowił nic już więcej nie majstrować i poszedł spać. Zapomniał nawet o musze, która tak długo grała mu na nerwach.
Obudził go krzyk mamy Asi. Matko! Co tu się stało? Zygfryd? Postanowił udawać, że śpi. Było mu bardzo źle z tym, że nabroił w domu. A przecież nie może powiedzieć nikomu, że chciał tylko złapać muchę. Nikt nie zrozumie jego kociego miauczenia. Tata i Maciek pochowali się w pokojach. Nie chcieli jeszcze bardziej denerwować mamy. A ta właśnie zaczęła sprzątać. Po niecałej godzinie udało się zażegnać kryzys porządkowy w domu. Wtedy mama Asia zrobiła sobie kawę i usiadła na kanapie obok kota Zygfryda, na którego w zasadzie nie była już zła. Bzzz. A to co? Pomyślała. Bzzz. No nie, mucha! Krzyknęła na cały dom, a Zygfryd tylko uśmiechnął się pod kocim noskiem. Mama Asia złapała gazetę i zaczęła pościg za muchą. W jego trakcie zrzuciła kurtki, wywróciła kwiatka na parapecie i figurkę, którą przywieźli z mężem z Włoch, a która stała koło telewizora. Muchy też nie udało się jej złapać. Usiadła zmęczona i zła koło kota. Zygfryd z kolei podniósł się i usiadł jej na kolanach. Mama Asia zaczęła głaskać kota i powoli się uspokajała. Ech, kocie, gdybyś ty wiedział, jak taka mucha potrafi zdenerwować, powiedziała. Kot Zygfryd uśmiechnął się i wtulił w mamę. Przecież on doskonale o tym wiedział. Koniec. Dziecko słyszy, więc widzi. Słuchowiska dla dzieci.